Content pruning to nic innego jak wykonanie analizy treści. W zasadzie można powiedzieć, że to jest audyt treści i to bardzo kompleksowy, w którym weryfikujemy nie tylko sposób pisania treści, ale przede wszystkim jej przydatność oraz to, w jaki sposób wpływa na część albo na cały serwis oraz oczywiście na sprzedaż. Jedną z takich czynności, którą można wykonać podczas content pruningu, to jest na przykład po analizie wyjdzie nam, że z 1000 artykułów blogowych 800 musimy usunąć ze względu na to, że ta treść jest stara, zamierzchła, starożytna i przestarzała i w ogóle nie buduje nam konwersji. Ale przede wszystkim zwracam uwagę, że jeżeli dojdziemy do takiej konkluzji, że chcemy usunąć aż tyle treści, to musimy zweryfikować dwie podstawowe rzeczy. Po pierwsze, każdą treść, którą chcemy usunąć, no i jak gdyby optymalizować, ale mówimy o usunięciu. Jeżeli chcemy taką treść usunąć, zweryfikujmy, czy w Search Console za ostatnie 16 miesięcy miała ona ruch, miała ona wyświetlenie i jak ona się zachowywała. Bo może się okazać, że gdzieś tam kiedyś ona była wypozycjonowana, ale z uwagi na przykład na chociażby zmianę algorytmów, utratę jakości treści, brak merytoryki, tę treść wystarczy po prostu przeoptymalizować, dooptymalizować, zmienić, odświeżyć i będzie działała. I drugi element, który moim zdaniem jest najbardziej krytyczny, to jest element związany z linkowaniem wewnętrznym. Może się okazać, że część tej treści, która nie sprzedaje na dziś i nie przynosi ruchu, jest elementem linkowania wewnętrznego. I w przypadku dużej, bardzo dużej ilości treści usuwanej może się okazać, że cały serwis nam polegnie i ruch organiczny zacznie powoli i sukcesywnie zamierać albo nawet nagle i to nie będzie spowodowane algorytmem, tylko naszymi działaniami, bo usunęliśmy treść, która jest krytyczna z punktu widzenia linkowania wewnętrznego. Content pruning to również na przykład zweryfikowanie, czy dana treść jest aktualna, czy nie i jej odświeżenie. Czasem tę treść odświeżamy w części, czasem w mniejszej części, czasem w większej treści. Czasem cała treść jest podmieniana, ale nie zmieniamy adresu URL. Dlaczego nie zmieniamy adresu URL? Bo jeżeli ta treść kiedyś była wypozycjonowana, to lepiej tego adresu URL nie ruszać. No chyba że w adresie URL jest data na przykład roku 2023 i trzeba to zmienić, no to uczulam, że przy content pruningu grzebanie przy slugach czy też adresach URL nie jest dobrym rozwiązaniem. Następnym elementem content pruningu jest chociażby łączenie różnego rodzaju treści, która jest bardzo podobna, zduplikowana w jedną całość. I tutaj też uczulam na to, aby zweryfikować ruch i linkowanie wewnętrzne tego, co usuwamy i tego, co będzie scalone, oraz odpowiednie dobranie adresu URL docelowego, który jest powiedzmy na przykład chociażby najlepiej wypozycjonowany, czy też przynosi nam ruch. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli niektóre artykuły będą dobrze wypozycjonowane, a chcemy je zlikwidować, ale na przykład są zero klikiem, czyli w Direct Answer Boxie, to w tym momencie wypadniemy z tego Direct Answer Boxa i on już tam nie wróci, tak? Nie wrócimy w to miejsce, bo to jest zupełnie inna metodologia obliczenia, przynajmniej my tak podejrzewamy i w tym momencie ten Direct Answer Box jest na długie miesiące stracony. Oczywiście content pruning to również recykling treści, tak? Czyli chociażby przełożenie tej treści na nowy format, na przykład YouTube. Natomiast dobrze jest uwzględnić w content pruningu fakt, żeby w tej treści, którą odświeżamy, pojawiły się również inne elementy content marketingu niż sama treść pisana. Chociażby statystyki, chociażby linki do źródeł, filmy z naszego kanału YouTube, z TikToka czy z Instagrama. To są elementy, które wzbogacają content na naszej stronie internetowej i powodują większe zaangażowanie użytkownika. Z drugiej strony, jeżeli content pruning połączymy z recyklingiem treści, na dziś będziemy mogli zbudować dość dobre albo nawet bardzo dobre zasięgi, nie tylko w wynikach organicznych w wyszukiwarkach Bing, Yahoo czy w Google, ale również w wyszukiwarkach związanych z chatbotami, czyli na przykład ChatGPT, Perplexity, Gemini, AI Mode, AI Overviews, czyli popularnie LLM-y. I rozbudowa tych kanałów, czyli treść, YouTube, Instagram, social media spowoduje, że nasza marka będzie widoczna szerzej, klienci będą docierali, a w LLM-ach my będziemy cytowani nie tylko za pomocą naszego poradnika, ale również artykułów sponsorowanych, będą pokazywane nasze YouTuby i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jeżeli dobrze wykorzystamy zarówno content pruning, jak i recykling treści, uzyskamy lepsze efekty. Pamiętajcie też, że to, że na przykład spada Wam widoczność, nie oznacza, że idziemy w złym kierunku. To oznacza, że usunęliśmy sporo treści albo część treści, w to miejsce powstała nowa albo coś żeśmy scalili. Natomiast generalnie wtedy okazuje się nagle, że spadek widoczności spowoduje na przykład, że ten ruch jest bardziej kaloryczny i ruch w Search Console może nam wzrosnąć, a jednocześnie przełoży się to na sprzedaż. Dlatego warto zwrócić uwagę na to, aby content pruning połączyć jednocześnie z recyklingiem treści i przyniesie to bardzo dobre efekty.